Witajcie serdecznie, moi kochani, na naszym politycznym kanale. Podczas ostatniego posiedzenia Eurosejmu swój potężny głos zabrała Ewa Zajączkowska i ponownie zwróciła się do Ursuli von der Leyen. Jej słowa były na tyle mocne, że pozostali posłowie aż chcieli ją zakrzyczeć. Ewa Zajączkowska ponownie nie zawiodła, punktując fatalne rządy Ursuli von der Leyen i jej skompromitowanej Komisji Europejskiej. W zaledwie sto dni nowa ekipa eurokratów udowodniła swoją absolutną niekompetencję i niezdolność do przeprowadzenia jakichkolwiek sensownych reform. Unijna biurokracja dalej się rozrasta, dług Unii rośnie, Zielony Ład dusi gospodarkę państw członkowskich, a pakt migracyjny stanowi coraz większe zagrożenie dla bezpieczeństwa Europejczyków. Zobaczmy, co do powiedzenia miała Zajączkowska. Ewa Zajączkowska udostępniła swoją wypowiedź na profilu na portalu X i okrasiła ją takim oto komentarzem. W Strasburgu podsumowałam sto dni osiągnięć Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen. Wzrost długu, wzrost biurokracji, wzrost liczby nielegalnych imigrantów, wzrost kosztów związanych z Zielonym Ładem, wzrost zagrożenia ekonomicznego i społecznego wszystkich Europejczyków. Ale za to zero realnych reform dotyczących deregulacji, zero realnych reform dotyczących ograniczenia Zielonego Ładu i zero realnych reform dotyczących wycofania paktu migracyjnego. Gratuluję Komisjo, gratuluję Ursulo. Jak pewnie wiecie, nie był to jedyny moment, w którym to Ewa Zajączkowska ostro zabrała się za przewodniczącą von der Leyen. Jakiś czas temu w swojej błyskotliwej przemowie Zajączkowska nie pozostawiła suchej nitki na polityce klimatycznej Unii, zniszczeniu europejskiego rolnictwa oraz faworyzowaniu nielegalnych imigrantów kosztem bezpieczeństwa Europejczyków. Unia, zamiast wspierać suwerenne narody, dąży do ich rozmycia w utopijnym eurokomunizmie, w którym prawo i zdrowy rozsądek przegrywają z absurdalnymi regulacjami o papierowych słomkach i zakrętkach przytwierdzonych do butelek. Warto przypomnieć też sobie to pierwsze i jednocześnie przełomowe wystąpienie Ewy Zajączkowskiej, które rozpoczęło jej otwartą wojnę z Ursulą von der Leyen i skompromitowaną Komisją Europejską. W swoim legendarnym przemówieniu Zajączkowska bez ogródek powiedziała to, o czym myśli większość Europejczyków. Von der Leyen jest symbolem upadku Unii Europejskiej. Pod jej rządami Zielony Ład zrujnował gospodarkę, a pakt migracyjny zmienił Europę w miejsce coraz bardziej niebezpieczne dla kobiet i dzieci.
Odwaga Zajączkowskiej w wypowiedzeniu tych gorzkich słów sprawiła, że eurokraci zamarli, a sama von der Leyen unikała kontaktu wzrokowego, świadoma własnej kompromitacji. To było historyczne wystąpienie, które na zawsze zapisało się w annałach Europarlamentu jako moment, w którym prawda rozbrzmiała głośniej niż unijna propaganda. Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Zachęcamy Was do zasubskrybowania kanału oraz o ocenę materiału. Zostawcie też po sobie jakiś fajny komentarz i udostępnijcie ten film dalej. Zostańcie z nami i bądźcie z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.